Cześć, witajcie. Znajdujecie się na kanale poświęconym uniwersum Cyberpunk. W sekcji wideo dostępne są materiały o świecie gry, w tym o ciekawych postaciach, wydarzeniach i zagadnieniach związanych z tym uniwersum. W dzisiejszym materiale postanowiłem przedstawić Wam kilka ciekawostek, które jesteśmy w stanie namierzyć podczas eksploracji gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Zaczynamy! Wiktor Vektor, były pięściarz, przyjaciel V, a także Ripperdoc, nazywa się tak samo jak legendarny profesor Wiktor Vektor z odcinka Świata według Kiepskich. W serialu komediowym został on porwany przez kosmitów Umcia Umcia, przez co stracił swoje genitalia, wyłysiał i nie mógł dłużej spożywać alkoholu. Po tym jak Ferdek stał się ofiarą kosmitów, postanowił mu pomóc. W grze podczas jednej z misji znajdziemy zapis opisujący recenzję gry No Life trzy. Jest to nawiązanie do oczekiwanej kontynuacji serii Half-Life, na którą fani czekają już prawie szesnaście lat. Oby gracze nie musieli czekać na ruch Valve pięćdziesiąt lat, tak jak napisane jest w tej notatce. W grze znajdziemy mnóstwo automatów z grami, niczym z kultowego przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. Podczas jednej z sesji z grą wyścigową widzimy logo C D Projekt. Jeśli przyglądniemy się zaś innemu automatowi, zobaczymy nawiązanie do płotki z Wiedźmina. Na automacie widnieje koń Geralta, jak i gryf, a gra polega na przeskakiwaniu płotków. Podczas rozgrywki w tą grę słychać nawet soundtrack z Wiedźmina Trójki. Posłuchajcie. Niby w grze mamy rok dwa tysiące siedemdziesiąty siódmy, a mimo to sprzątacze nadal używają sprzętu dostępnego w dwudziestym wieku. Trochę dziwne. Tutaj akurat mamy myjkę do okien Kärchera. Jeśli chcecie poczuć się jak w roku dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym, używajcie takiego sprzętu. Pseudoreklama. Gdy wybierzemy ścieżkę korpo na samym początku, będziemy mogli znaleźć w biurze korporacji nawiązanie do Ciri. W biurku znajduje się okładka magazynu Retro Gaming, a na okładce widzimy Wiedźmina Trójkę z przedstawionym wizerunkiem Cirilli. Podczas jednej misji z prologu w barze pewnego hotelu możemy napotkać samego Hideo Kojimę, twórcę takich marek jak Metal Gear Solid czy Death Stranding. Prorok Gary to podobizna znanego streamera Koch Carnage'a, który streamuje na Twitchu, a swoje zapisy wrzuca na YouTube'a.
Serio?
No dobra. Co mówią cyberświnie? Chrom, chrom.
Ja pierdolę.
Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach, trzymajcie się, cześć!
Opowiedz mi o swoich fantazjach.